Kochani, jeszcze raz Wam tutaj pokazuję, musiałam z panią tutaj porozmawiać. Tutaj mamy jeszcze pieczywko, soki. Taki mamy bareczek, z którego bierzemy sobie. Ja sobie właśnie zrobię kawkę. A może nie, może najpierw zrobię sobie wodę z cytryną. Czy jest tu gorąca woda? Zaraz sobie zobaczę. Ale ta sala, bo w ogóle jestem w takim hotelu, gdzie przebywają prominenci. I tutaj jest, zobaczcie, kto tutaj przebywa. Para prezydencka Lech i Maria Kaczyńscy, para prezydencka Rzeczypospolitej Polskiej. Oczywiście Duda, hej Duda. No jakby to nie było, jakby prominenci kościelni tutaj nie przebywali. Zanussi, jego to wszędzie pełno. No ale ja mu to oczywiście wybaczam. Lubię go, bo też jest spod znaku bliźniąt. Co tutaj jeszcze mamy? Oczywiście Kwaśniewski. A no to tu można sobie, wiecie, dobrze popić, więc jakby to było, żeby Kwaśniewskiego tu zabrakło. A tu jest szef Grzegorz i Grzegorz Junior, właściciele hotelu. Łukasz Zagrobelny, Włodzimierz Korcz. No nie znam tych. Filip Starzyński. Nie znam. Nie wiem, tych ludzi nie wiem, no ale bardzo dużo. I zobaczcie, jaki to jest w ogóle wystrój. Tutaj wchodzimy, mamy jabłuszka do zabrania, wiecie. Tutaj mamy kolacyjka. Tu jest taka, że mamy wybór różnych win. To po prostu jest świat przepiękny dla mojego męża. A na razie jestem sama, no bo przecież on dopiero tak przychodzi o 8, a ja już jestem 7:30 już. Właśnie, zobaczcie, jest malutko ludzi. Ale pokażę Wam wystrój. Ja w ogóle wcześniej tutaj wstaję. Dla mnie w pół do szóstej tutaj to jest żaden problem, a chodzę tak spać, bo chodzimy na kino plenerowe i do 12 w nocy oglądamy sobie filmy. Wieczorów już wam nie nagrywam, bo jestem strasznie zmęczona. Teraz, kochani, pokazałam wam nasz hotel, pokażę Wam w ogóle nasz apartament w tym hotelu. To po prostu jest, wiecie, teraz jest taka zmiana, no tamten też nie był najgorszy, zmieniliśmy w ogóle, teraz mieszkamy na Olczy i powiem Wam jeszcze, że Co Wam jeszcze powiem, że z tymi bookingami to w ogóle w Polsce oszukują, pokazują Wam w ogóle, wiecie, znaczy nie zdajecie sobie sprawy, że oni takie małe pokoiki mogą Wam wynająć. Niedługo to już w ogóle górale będą Wam szafy wynajmowali, gdzie wstawią dwa łóżka <laughs> jeszcze za te szafy wezmą sobie, wiecie, podwójne pieniądze. Także trzeba uważać i ja dostałam tyle tipów od Polaków tutaj, dlatego kocham Polskę, bo gdzie się nie poruszę, tam dostaję różne informacje, które się rzeczywiście zgadzają. Tutaj są stali bywalcy Zakopanego i ja już wiem, jak się po Zakopanem mam poruszać. Także od dzisiaj jest, jeszcze zostaniemy to jakieś 5 dni. No za ten hotel też płacimy sporo, no ale przynajmniej za tamten też płaciliśmy bardzo dużo. Więc tutaj trochę więcej płacimy, ale no, warunki nieporównywalne, no i śniadanie do tego, prawda? Już nie jako catering, chociaż tam to było też bardzo smaczne, no ale tutaj widzieliście, co mamy. Polska, tylko Polska, słuchajcie, ma takie smaki, krainę smaków, jaką w Polsce można tutaj dostać, to jest no, niepowtarzalne. Także kochani, a tu jestem ja, bardzo Was pozdrawiam. Filmik Wam się podoba, to kciuk do góry. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, a ja Wam jak zwykle będę o wszystkim, co się u mnie dzieje i nie tylko, co się w ogóle w Polsce dzieje, będę Was informowała. Tutaj jest jeszcze taka fajna gitara. W krainie ze smakiem jadła pod dostatkiem. I rzeczywiście Polska smakami słynie. Pozdrawiam.